Kiedy twoje nóżki, laska, zobaczyłem, miałem się nie zdziwić, ale się zdziwiłem. One są tak długie, długie, aż do nieba, pomasować trzeba je. Nóżki, nóżki w głowie zawróciły, dla mnie, dla ciebie będzie wieczór miły. Nóżki, nóżki w głowie zawróciły, dla mnie, dla ciebie będzie wieczór miły. Dla mnie, dla ciebie będzie wieczór miły. Kiedy swoje nóżki dla mnie pokazałaś, chciałaś, bym dotykał, byś się podniecała. Ach, te twoje nóżki są takie wspaniałe, w każdym calu takie doskonałe. Nóżki, nóżki w głowie zawróciły, dla mnie, dla ciebie będzie wieczór miły. Nóżki, nóżki w głowie zawróciły, dla mnie, dla ciebie będzie wieczór miły. Dla mnie, dla ciebie będzie wieczór miły.